Witam z tej strony ShinDonKan i witam was w pierwszym odcinku y, Torchlight. W tym odcinku będziemy krążyć po pełnej jaskini, aż w końcu dotrzemy do bossa, który niespodziewanie się pojawi. Mówiąc niespodziewanie, mam tu na myśli, że nasz obecny kompanion zamieni się w właśnie tego owego bossa. Ym, powiem wam w tym odcinku, jakie serie planuję, co będzie się znajdywać na moim kanale, ponieważ jest to pierwszy oficjalny mój film. Yy, wiem na pewno, że się znajdzie Torchlight dwa, wiem, że się znajdzie C S i seria Q and A. Co do innych serii się pomyśli, yy, ponieważ yy, nie mam tak zbyt dobrego komputera, to nie mogę nagrywać nie wiadomo jakich gier. Zastanowię się jeszcze co do serii League of Legends, ponieważ no po prostu ta gra mi zacina. Nie chcę współpracować z Bandicamem, ponieważ no jeżeli chcecie oglądać siedemnaście F P S-ów, tak dochodząc do trzynastu, no to dajcie mi znać, no ale myślę, że to będzie kitowo wychodziło, więc nie, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie oraz co o tym sądzicie, żebym wstawiał pełny komentarz do filmów, ponieważ w tym odcinku jest usunięta linia dźwiękowa, bo gadałem z kumplem na Skype'ie, który niespodziewanie wkradł mi się na tą ścieżkę dźwiękową. Nie wiem jakim cudem, ale po prostu nie mam ochoty nagrywać drugi raz tego odcinka, ponieważ podchodziłem do tego kilka razy, więc no, myślę, że powinno być spoko z tym moim komentarzem. Dajcie mi też znać, co sądzicie o pełnym komentarzu. I, i no po prostu życzę miłego oglądania. Aha, i jeszcze <clears throat> jedno. Mm, tak jak mówiłem, mój obecny komputer nie pozwala na zbyt wiele, więc te serie, które są, to i tak są dla mnie nie lada wyczynem, ponieważ z tym komputerem naprawdę nie da się zbyt dużo zrobić. Ja mam kartę graficzną zintegrowaną, Intel G M A, jakaś tam, nie wiem, nie wiem, zintegrowana. Wiem, że po prostu to jest zintegrowane. O, brzydki lag jakiś się wkradł mi tutaj. Ale no, no tak jak widzicie, czasami będą lagi, czasami będzie lepiej, czasami gorzej. Oczywiście też sorry z sceny przypałowe z phishingiem, bo to widzicie, co się dzieje. No. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Następnym razem to przed odcinkiem będą takie rzeczy, więc ogółem ten odcinek jest taki failowy, rzecz ujmując, więc o, widzicie, brzydko sobie krążę, tak, tutaj tworzę sobie portalik, o, i, i oczywiście brzydkie, długie loadingi, jak ja tego nie lubię, ale no cóż zrobić, niestety, niestety. Aha, i powiem wam jeszcze, że na moim kanale znajdzie się seria Nie wiem, jak to nazwać, survival z moim kolegą Kseter Kuku, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, oraz pozdrawiam jeszcze mojego kumpla Wojtka, który będzie mi pomagał nagrywać League of Legends, o ile mi się to uda. Więc nie wiem, no, no co ja mogę więcej powiedzieć. Zapraszam do tego obejrzenia, obejrzenia tego materiału, ponieważ nie są pierwszy, nie? Pierwszy honorowy materiał. Później będzie, mam nadzieję, coraz lepiej. Na razie jest taki failowy zapoznanie z grą, ponieważ długo grałem na przykład Diablo dwa w Diablo jeden, jedynkę, ale z Torchlightem nie miałem okazji się zapoznać, tak samo z Torchlightem dwójką, co zrobię niebawem. I zapowiem też, że będzie niedługo mały konkursik, w którym będzie można wygrać PaySafe Carda dwadzieścia złotych. To będzie główna nagroda, a za resztę się coś obmyśli. Nie wiem, nie wiem. Może jakieś, jakiegoś nagranie jakiegoś odcinka z Minecrafta. Może coś... Nie wiem, nie wiem. Jeszcze musimy pomyśleć nad tym. Otóż w tym konkursie będziecie musieli nagrać na mnie tło. Nie, nie tło. Przepraszam. To nie jest tło, to jest intro. Tak, to jest wstęp do filmiku. Wiecie, coś takiego jak ma Rojo czy Rock. Taki wstęp, taka wiecie, wejściówka, jak z lat osiemdziesiątych rodem. <laughs> Ale dobra, bez zbędnego pierdolenia idę właśnie z powrotem, ponieważ muszę zrobić tego questa. Tu jeszcze muszę się pozapoznawać z tymi systemami talentów i tym podobnych. Ale powiem szczerze, że ta gra mnie zauroczyła i jestem zdziwiony, że w ogóle mi to pociągnęło. Tutaj będę tak niestety no <laughs> brzydko krążył, bo nie wiedziałem, co mam zrobić w tych questach, ale już wiem i na następny odcinek y, obiecuję, że się poprawię, nie będzie już tak failowo, bo się zapoznam. I no co ja mogę więcej? Nic. Tak więc zapraszam do dalszego oglądania. Ja wam zapuszczę jakąś muzyczkę lightową. Trzymajcie się, na razie.